Witajcie w kolejnym odcinku z naszej serii Survival. Niestety żadnych komentarzy nie było w poprzednim odcinku z... Jak nazywamy tą serię? Może w tym odcinku coś się uda. Zachęcam do subskrybowania kanału i łapkowania. A my będziemy zaraz iść spać. Ja się nazywam na razie Seba Woźniak i idziemy spać. Pierwsza noc. Achievement zrobiony. Od poprzedniego odcinka nic się tu nie zmieniło? No nic. No to będziemy gdzieś iść. Coś znaleźć. I zobaczymy, co będzie. Ja bym poszedł. Stamtąd przyszliśmy. To może pod tę górę. Jeszcze jeden ten słoma. Łóżeczko mogę wziąć. Jedzonka mam dosyć dużo. I na wszelki wypadek mogę sobie jeszcze zrobić jeszcze więcej. Łóżeczko zebrane i możemy ruszać przed siebie. Owieczki są. Idziemy szukać, bo w tej wiosce nic na razie nie zrobiliśmy. Krówki mogą się przydać. Nie uciekaj. Jak będzie wam się podobać ta seria, no to możecie zostać na moim kanale i będę kontynuować tą serię. O, ocean tu jest. Zaraz sobie zetniemy drzewko, żeby sobie zrobić łódkę i popłyniemy gdzieś. Ten tydzień mogę zrobić maraton pod względem, jak pod tym odcinkiem będzie 5 łapek w górę. Zrobimy i co drugi dzień będzie seria z moim bratem na multiplayer. I zobaczymy, jak to się przyjmie. Mam crafting. Że będziemy sobie grać z moim bratem na jednym świecie. Zobaczymy, jak to się przyjmie. Pod poprzednim odcinkiem były 4 łapki w górę i niestety 0 komentarzy. O, portal opuszczony. Super. I wracając, no myślę, że ten odcinek będzie lepszy.
Zobaczymy, co będzie w tym opuszczonym portalu. Mamy jeden bloczek złota i skrzyneczka. No, może się przydać. Zapalniczki na razie nie będę brać, bo mam dwie w ekwipunku. Dwie, tak. Zbiorę sobie trzcinkę i lecimy dalej. Zobaczymy czas, co spotkamy tutaj. I pytam się, czy... O, geoda. Nie, na razie nam niepotrzebne jest. I pytam się, czy chcecie seed? Dobrze. Seed. Tutaj macie seed tego świata, jak będziecie sobie chcieli grać. Tam druga geoda. No i płyniemy. Płyniemy, płyniemy. I zobaczymy, co będzie na drugim końcu oceanu. Naprawdę, moim zdaniem mega motywują łapki w górę i chcę chociaż te 5 łapek w górę, niech będzie. Jak macie jakieś pytanka do mnie albo coś, no to możecie zadawać pytanka w komentarzach i ja odpowiem na pewno. Albo w kolejnym odcinku, albo w komentarzach od razu. Płyniemy sobie. No na razie tu nic nie ma. Tam coś się pojawia. Góry. Tak, ale chyba nas góry nie interesują na razie. No. Lecimy w drugą stronę. Zobaczymy, co spotkamy. Odcinki będą w tym tygodniu odbywać się codziennie. W okolicach wieczornych będą. Dżungla. Mniej więcej codziennie w godzinach wieczornych będą. Ale fajna górka. Wow, ale ładne góry. W okolicach godzin wieczornych, mniej więcej 16, 17, może 18. Jakoś tak. I bardzo polecam subskrybować ten kanał, jak chcecie. Melony sobie zbierzemy.
I zobaczymy, co będzie w tej dżungli. Taka malutka chyba dżungla. Obym się mylił. Chcę chociaż jedną albo dwie sadzonki zebrać. I bambus. Bo bambus na pewno się przyda. No bo bambus jest taki do rusztowań się przyda, jak będziemy coś więcej budować. I odcinki mniej więcej będą trwały około 10 minut, 9-10 minut. I myślę, że wam się spodoba. Zbieramy sobie bambusika. Mogę sobie zapisać kordy dżungli tego świata. Jakby co, to tu macie specyfikację mojego komputera. Data i godzinę. Przyda się ten Cocoa Beans. I może dropnie sadzonka dżunglowa. Mam taką nadzieję. Co mogę wywalić? Chyba to niestety. Czekamy na sadzonkę. Kiedy się pojawi. Sadzonko, czemu nie dropiesz? Dobra, na razie niepotrzebne mi. Chyba płyniemy dalej. Nie ma co się rozwodzić nad tą dżunglą. Jak zobaczę jakiś piękny teren, no to może osiedlę się. A jak nie, to płyniemy dalej. No duża ta dżungla jest. No, o, tajga. I góry ładne. No dosyć blisko jest ta dżungla. Spawnu i super.
I płyniemy sobie. Idziemy, idziemy. Myślę, że gdzieś w tajdze chyba się osiedlimy. I napiszcie w komentarzu, jakie biomy w Minecraft najbardziej lubicie. No bo jestem... Ja lubię dżunglę. No, jagódki też się przydadzą. Dżunglę, sawannę, pustynię. No dużo biomów lubię. Idziemy, pyk. O nie, tutaj tak słabo może być z tym. I zobaczymy, ile odcinków przetrwam. Ile czasu tutaj będę grać do zginięcia. Zobaczymy. Jedzonko mi się skończyło. Gdzie mam chlebki? Tu. Ups. Myślę, że się osiedlimy gdzieś na jakimś drzewku albo coś. I myślę, że w kolejnym odcinku wybierzemy się albo po diamenty, albo po coś. Do kopalni na pewno. No bo tak słabo. A na dziś chyba będziemy kończyć. No bo będzie dosyć długo się renderować ten film pewnie. Dobrze, jeszcze się prześpimy i się pożegnam. I no, myślę, że będziemy się pożegnać mogli. No to pa, na razie, cześć.